Hej, witam moich najlepszych widzów na świecie. I w dzisiejszym odcinku będę grała w The Sims 4. I stworzę jakby w nich siebie. No i zobaczymy, jak ja to stworzę, czy to dobrze stworzę, czy, <laughs> no wiecie, czy w ogóle będę podobna do tej postaci, czy może po prostu w ogóle nie będę podobna, nie wiem, zobaczymy. Ale no myślę, że bez zbędnego przedłużania będziemy już przechodzili do odcineczka. Dobra, patrzcie, ja tu już uruchomiłam jakby Simsy i nie wiem, czy dobrze widzicie, ale dobra. Tu jakąś wylosowaną postać na razie i jeszcze głos jej na początku też zrobię jakiś. Nie, chyba ja takiego głosu nie mam. Dobra, głosik już wybrałam, teraz przechodzimy do jakby do jej ubioru. No tak, jeszcze musimy jej zrobić sylwetkę. Jak mi tu... O nie. <laughs> Jakąś sylwetkę jej robimy teraz i też mięśnie. <laughs> Jeszcze stwierdziłam, że jeszcze przejdę właśnie do buzi. I wybieram teraz jakieś włosy, wiecie, cerę. Dodam jakby twarz już mam zrobioną. Dobra, myślę, że pierwszy ubiór, taki jaki był, jest nawet okej, więc nic nie będę zmieniała, jedynie jakieś tam buty zmieniam i jeszcze sobie dodamy jakiś. I wybrałam jeszcze taki strój. Myślę, że on jest nawet fajny, ładny. I nie wiem, czy jeszcze jakiś będę wybierała. Chyba teraz już przejdziemy na, wiecie, na taki bardziej już... <gasps> Boże, co to jest? <laughs> Przestraszyłam się. Nie, musimy te okulary zdjąć. Jakaś pomadka, to jest jakiś makijaż, dobra, będzie nawet git. Ale ten strój musimy kompletnie zmienić, bo nie, nie, nie. Ale on mi się bardzo nie podoba. Jaką by tutaj sukienkę? A może taka będzie git, tylko zmienimy o na ten kolor i te rękawiczki też raczej nie. Dobra, patrzcie, ona się teraz tak prezentuje. Myślę, że nawet git. Taki strój będzie fajny. A teraz przechodzimy już na sportowo. Nie, to też mi się za bardzo nie podoba. Musimy to wszystko skreślić jakby. I weźmiemy sobie inny. A dobra, niech sportowy będzie taki. Może jeszcze jakiś. Jeszcze taki, patrzcie, zrobiłem jeszcze taki sportowy. Myślę, że on też jest nawet fajny. A do spanka jakiś taki. Dobra, na imprezkę wybrałam jakiś taki, wiecie, jakiś też inny. Dobra, wiecie, już wybrałam jeszcze jakieś tam inne stroje, ale już wam nie pokazywałam. A jeszcze jakiś taki na ciepłe wybrałam dni gorące, znaczy no. <laughs> No, myślę, że ona jest już w miarę gotowa. Teraz ją nazwijmy tylko Marta? No tak, bo jestem Marta. <laughs> Boże, co ja napisałam? Nie, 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 źle, źle. <laughs> Marta. Nazwisko elegancko, a teraz jeszcze te takie, no, inspiracje. No, inspiracje.
No, a jeszcze chciałam właśnie wam powiedzieć, jak wrażenia? Jak wrażenia na razie? Czy na razie jestem jakby do siebie podobna? Nie wiem, powiedzcie.
Dobra, tutaj dajmy miłość. No i w ogóle chciałam powiedzieć, że jeszcze muszę zrobić jakiegoś zwierzaczka sobie. Ja ogólnie nie mam zwierzaka, ale no, bym chciała sobie zrobić jakiegoś pieska. Ale to wiecie, to jeszcze potem ja muszę zrobić to. A teraz mamy tu takie coś, że muszę zaznaczyć emotkami, co lubię. Dobra, więc czarne lubię. Różowy lubię. Pomarańczowy to tak <laughs> nie lubię. Choć ja i tak bardziej lubię kolory, ale niech już będą, dobra. Coś tam zaznaczone. Tutaj gatunek muzyczki. Muzyka klasyczna. Nie przypadam aż tak. Muzyka romantyczna. Jestem romantyczka. Autorska gites, pop też lubię. Radio dla dzieci, no nie wiem. Muzyka elektroniczna też nie za bardzo. A teraz zajęcia, gitara, tak, no ja sama gram na gitarze, gotowanie, granie w wideo, git, majsterkowanie nie, malowanie nie przypadam za bardzo. Nauki kosmiczne, ogrodnictwo, pianino nie wiem, bo nie gram. Programowanie nawet git, sprawność fizyczna tak, umiejętność komediowa nie wiem. No tak, a złośliwość nie, no ja nie jestem złośliwa. <laughs> Nie no wcale, ale dobra. Przechodzimy już do następnego. Aktywna dajmy tutaj, a tutaj, aha, tutaj jeszcze można, jestem smakoszka, miłośnik muzyczki. Dobra, dajmy miłośniczka psów i elegancko. Dobra, tak jak mówiłam, ona już jest gotowa. Patrzcie, to ja, no tak, no. No powiedzcie, no jestem podobna. No i też od razu przepraszam, jak coś nie widać, ale nie wiem. Po prostu nie wiem, jaka jest jakość tego, ale no, napiszcie w komentarzu, czy po prostu jestem podobna. No napiszcie, no. No, troszkę jakaś większa się sama jestem jakby, ale nacisnęłam na solatkę. Nie wiem, co mi to dało, ale no to ja, więc napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba, czy jestem podobna. I jeszcze to teraz będzie chciała... <laughs> A już mi się plączą słowa. Teraz stworzę tego zwierzaczka. Patrzcie, kochani, wybrałam sobie takiego pieska. A, No, ja ogólnie nie mam pieska, ale wiecie, bym chciała. I no, sylwetka. Myślę, że jest w git sylwetce, czy nie? <gasps> O nie, nie może być mój piesek taki za gruby trochę. Myślę, że taki, co był, to był nawet gites. Tu nic, że nic nie będziemy zmieniali. Tu można dodać jakieś kolory? Nie. Myślę, że też jest dobrze. O, można dodać jakieś dodatki. A no właśnie, tu też jest, że na spacer. A no tak, bo mu też się robi ciuszki. Ej, nie widziałam w ogóle pierwszy raz tyle zwierzaka. Będę, wiecie, taką... Bo ja mówię, że jak bym chciała w ogóle... <laughs> Boże, zupełnie w ogóle, że coś mówię. Ale no, takie zwykłe to damy mu jakąś obrożę. Taką i damy mu na czarno. Będzie się fajnie ubijało. Plus jeszcze możemy w sumie coś dać. No kokardę nie wiem, bo to w sumie ma być chłopak. Ja bym chciała chłopca. A może jeszcze coś, no nie pożałujemy mu ciuchu. A no właśnie, on jeszcze ma tu takie różne czapeczki, takie tam. A tu co ma? Aha, jakieś takie to damy na spacer potem. Ale fajne ma! Ale fajne. Ale mu zielone, ale to jest fajne. Dobra, dodam mu, kochani. Teraz go tylko jeszcze nazwijmy. Nie wiem, jakie imię można mu dać. Myślę, że wylosujemy. Mam takie jedno imię dla pieska, które bym chciała, ale Tobi. No, nazwałam mu Tobi. Nie wiem, czy nazwisko też mam mu robić. Nie wiem, a chyba nie. Teraz mu te wybieramy. On już jedno ma, że jest jaki, że jest rozrywkowy. To już jedno miał tutaj. Możemy mu też zmienić, ale nie, myślę, że się podoba. O, jaki on jeszcze może być? Przyjazny, myślę, że też. Żartok, no nie, bo wtedy będę musiała, wiecie, trochę więcej płacić na jedzenie. Oddany, ten psy chcą zawsze próbować jak najbliżej. No dobra, niech będzie. Myślę, że
No kochani, ja już będę kończyła ten odcinek. Stworzyłam właśnie siebie i też zwierzaczka. No i jak wam się podoba? Podobna jestem? No, mega wam dziękuję za oglądanie, a jak wam się spodobają tego właśnie typu odcinki, jak w coś gram, to zostawcie łapkę w górę, to będzie mi mega miło, bo wiecie, każda łapka w górę daje taką mega motywację. No i też subskrypcję, żeby być wszystkim na bieżąco, najlepiej z dzwoneczkiem. No to chyba już tyle, żegnam się z wami, do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!